Moi drodzy, dzisiaj przy takim upale zachciało mi się hamburgerów i robię własne bułeczki, które są sprawdzone i już robię je od dłuższego czasu. Za chwilę, Liv.
Dobra.
Także któregoś razu będę musiała Wam podać przepis. Do tego też mam przepis na mięsko, więc jeszcze sezam tutaj dam i wsadzam do piekarnika. Później Wam pokażę, jak wyglądają. Są bułeczki. O, na hamburgery. Co powiedziałaś? Jeszcze raz powiedz.
Cześć kochani, baba i ja tutaj jestem.
Jest tak gorąco, że jedziemy się ochłodzić nad takie, może nie jeziorko, a nad taką rzekę bardziej z bajorkiem. Jedziemy się ochłodzić, tam jest taka zimna woda w zacienionym miejscu. Kiedyś tam jeździliśmy, grillowaliśmy. Ciocia już tam pojechała, także jedziemy. Ja Wam pokażę, tam jest bardzo fajne miejsce. I zaraz Wam powiem, jak to się nazywa. Weissman, dokładnie to się nazywa to miejsce. Dobra, właśnie dojechaliśmy. Widzimy, że jest ciocia i cioci znajoma, nasza w sumie bliska znajoma. To są takie działeczki. Już parę razy byliśmy tutaj z Wami. O, widzę, że już ta toaleta jest z Janem. <laughs> Kiedyś tu toalety nie było, teraz jest toaleta. To jest bardzo fajnie. Macie wszędzie woda.
Hayır. Ben bilmiyorum.
Unutmuş.
Ben de. Mama.
Gel.
Alsa mıydım sandalyeleri?
Baba Türkiye'de giderdik.
Tertemiz su.
Ay Necibe'yle falan su dövüş oynardık.
Ay karpuz da alacaktım da keserdim.
Ay biz burayı içine karpuz da koyuyorduk ha.
Suyun içine atardık.
Bir de yemek yemek yapmaya
Aynen öyle.
Kebap yapmak geliriz bunlarla. Çok sevmiyorum.
Hadi Elena. Hadi gel.
No!
Benim de telefonum var.
Proszę, jak się bawią nasze kobiety. Już wychodzą z wody, całe mokre. Całe mokre, a woda lodowata. Uciekają. Uciekają. Mają, zobacz.
Çabamla şimdi hani o şeyden kurtulmaya çalışıyorum.
Kadın da diyor şimdi saat 8'de gelin almazlar diyor.
O fobiden.
10 dakika.
Jesteśmy na trzy rodziny. Tutaj macie z Gaziantep, z Kahramanmaraş. Ja z Polski. <laughs> Na zakupach z ciocią dzisiaj, ale mamy pogodę fajną. 24 stopnie dzisiaj mamy. Cześć, cześć moi drodzy, witam się z wami serdecznie z samochodu. Jestem dzisiaj z ciocią na zakupach. Zobaczcie sobie, tak chodzimy. Byliśmy w paru marketach, w Kauflandzie, jedziemy jeszcze do tureckiego marketu. Tutaj jesteśmy w takiej aptece. Tak sobie po prostu chodzimy po sklepach, <laughs> bo co mamy do roboty. <laughs> Także fajnie jest, bo jest, zaraz wam powiem ile stopni. Czekajcie, bo ja tu zawsze zasłaniam sobie. A ten zegarek. 23 stopnie jest, ale jest bardzo duszno. I zaczął padać deszcz. I to mi się nie podoba, bo Elif jest w lesie dzisiaj i się boję, że będzie burza czy cokolwiek innego i to tak troszeczkę, no, ma tam przeciwdeszczowe wszystkie swoje ubrania i tak dalej, ale no nie wiem, czy to był dobry pomysł, ale musiała iść, bo była zapisana i nie odwołali tego lasu dzisiaj, więc musiała iść, także ktoś dzwoni do cioci w telefonu, pewnie wujek albo któraś z córek. Nie będę odbierać, jakby był na wierzchu, to bym odebrała, a że jest w torbie, to nie będę grzebać przecież w torebce. No dobrze, moi drodzy, także tak sobie chodzimy właśnie z ciocią, spędzamy miło czas i pokażę wam później, co kupiłam, bo planuję zmienić Czyli wyczyścić dziewczynom szafę. Czyli chodzi mi o to, że dziewczyny nie, że nabałaganiły, ale to też, ale chciałabym oddzielić zimowe rzeczy, które zajmują mi miejsce, bo już powinnam to dawno, dawno temu zrobić, bo zazwyczaj tak robię, zimowe gdzieś tam odkładam, a letnie daję i na odwrót. Nie miałam czasu, żeby to zrobić, ale widzę, że ta szafa jest przepełniona, więc chciałabym zrobić to dzisiaj, jeśli się uda. Wszystkie też dzisiaj kołdry schowałam, wyniosę na strych później. I mam takie tureckie pikie, to się nazywa, takie kapy, później Wam pokażę, które się nadają super na lato do spania i w Turcji się je używa i ja je też tutaj używam, bo jak się człowiek pod tymi kołdrami, no jest za gorąco, jak się poci, normalnie się poci, śpi bez niczego, a co dopiero jeszcze pod kołdrą, bo są takie upały. Więc to Wam też pokażę, dlatego też kołdry trzeba wynieść. We wrześniu, dopiero gdzieś w październiku zniosę. Piorę wszystkie poszewki, bo to wiadomo, że trzeba wyprać i schować do szafy, żeby było ładnie wszystko poukładane. No i dziewczyny mają komodę, w której mają też skarpetki, majtki i tam zawsze miałam takie malutkie koszyczki, to się nie sprawdzało, tych majteczek dużo, tych skarpetek dużo. Kupiłam też koszyki, to Wam też pokażę później, co bym chciała poprzemieniać, bo niestety mówię, dziewczyny nabałaganiły troszeczkę, szczególnie w tych najniższych partiach szafy gdzieś tam wyciągały i tak dalej. Muszę to wszystko wyczyścić, bo no, żeby to miało ręce i nogi. No, letnie rzeczy u góry, a zimowe kupiłam takie pojemniki, pochowam do pojemników i schowam na dół. Mam nadzieję, że dobrze wszystko wymierzyłam i że te pojemniki będą ok. <laughs> Jak nie, to po prostu wyniosę na strych albo dam na górę na szafę, tak że też nie będzie problemu. Cześć, cześć moi drodzy. Ja oczywiście vlog z paru dni. Coś mi boli gardło. Chyba w nocy nas troszeczkę przewiało, ale stanę jeszcze na chwilę. Teraz Wam coś opowiem. Jestem w miasteczku u nas. Idę tunelem, bo u góry pociągi jeżdżą i właśnie przejeżdżał. Chciałam Wam powiedzieć tylko, że u nas w miasteczku w sobotę będzie impreza. I nie ma gdzie w ogóle zaparkować. Jest tragedia po prostu. Znaczy tutaj stawiają olbrzymią taką halę, a tutaj jest miejsce parkingowe, które jest też przepełnione. I trzeba zasuwać z buta. Ale nie żebym narzekała, bo ja lubię chodzić, tylko że jest dzisiaj gorąco. Tu jest nasz piękny zamek. Tak. Także idę szybko. Wszędzie drogi poblokowane. Którędy tu iść? Teraz pójdę tutaj. Pokażę Wam z bliska tą halę. Zobaczcie, to jest olbrzymie. To jest taki olbrzymi plac parkingowy. Widzicie? I to jest, co roku jest stawiane i co roku to jest montowane. To tak to wygląda. Takie bawarskie święto. Właśnie przed chwilą tu się kłócili panowie, a to Turcy. Po turecku jazda taka, że szok.
Masakra. Ta impreza się nazywa Altstadtfest. Także no, nie wiem, czy w każdym landzie jest, czy tylko u nas na Bawarii. Także dajcie znać. O. Dobra, widzicie, wszędzie pozamykane drogi, wszędzie. No. Także idziemy. Altstadtfest to jest po prostu święto Starego Miasta, coś w tym stylu. I to jest w dużo różnych miastach. I jest wyprawiane co roku. Jest impreza, muzyka, różne targi, sprzedają lokalne jedzenie i tak dalej, i tak dalej. Piękny budynek stary. Tu w ogóle jest doktor. I mój Hakan był wczoraj i nie miał właśnie karty. Musiałam przynieść, żeby zeskanowali. Te schody, to tu zobaczcie, jaki to jest stary budynek. Fajne są te schody, bo z dwóch stron można wchodzić. Z jednej i z drugiej wchodzić i wychodzić. Po bokach i po środku. Zobaczcie. Mega ten budynek jest. Zobaczcie, jaki ładny. Dobra, uciekam teraz. Jeszcze wejdę do tureckiego marketu po słonecznik. Może pojedziemy na jakiś piknik czy coś. To żeby było co dłubać. A jest upał, ja się ubrałam o, w takie spodnie długie. Właśnie byłam w tureckim markecie i doinformowałam się, moi drodzy. Ta hala będzie stała tutaj przez miesiąc. I teraz mamy to właśnie święto Starego Miasta, a później zaczyna się święto piwa. Więc jak widzicie, ja całkiem zapomniałam właśnie, że to będzie stało miesiąc. Myślałam, że to na ten jeden dzień. Ja nie chodzę tak zazwyczaj na te święta piwa, chyba byłam raz może. I te święto Starego Miasta też nigdy nie byłam. Z tego względu, że mamy dzieci małe i tak nie chcemy ich też wieczorem wyciągać, więc tak, imprezy to raczej nie dla nas. Śmialiśmy się z tym Turkiem, bo to nasz stary znajomy, co prowadzi turecki sklep, że jak wrócimy z urlopu z Turcji, to tej hali nie będzie, ale na razie będzie stała. Także co roku jest budowana, co roku stoi. Także fajne takie wydarzenia w miasteczkach, ale powoduje to właśnie, że nie ma miejsc parkingowych, nie ma jak dojechać do różnych sklepów i tak dalej, i tak dalej. Także troszeczkę to robi problem w niektórych miejscach. Tam, gdzie są lekarze w całym centrum, tam nie ma gdzie zaparkować. A jak ktoś potrzebuje iść do lekarza, to nie ma jak.
Bo musi <laughs> szukać miejsca parkingowego albo iść aż w stronę marketów i zaparkować na miejscu koło marketu. Także zablokowane całe miasto względem <laughs> różnych wydarzeń w miasteczku. Ale fajnie też, bo ludzie mogą trochę odskoczyć i mieć od tego wszystkiego, pobawić się, szczególnie młodzi ludzie. Trochę posłuchać muzyki, wyjść między ludzi. I no, u nas w Polsce też są różne wydarzenia, w Wałbrzychu są różne wydarzenia. Nie wiem, jak moja siostra tam nazywa te wydarzenia. Dni Wałbrzycha, czy co tam, nie wiem. Tak samo jest właśnie i tutaj. Dni Szczawna Zdroju, <laughs> coś w tym stylu. Także też chodzą z dzieciakami na lody i tak dalej. Ojej, nienawidzę tych tuneli, brudnych, śmierdzących. Tutaj, moi drodzy, bo dzisiaj jest właśnie ładna pogoda i stwierdziliśmy, że nie będziemy siedzieć w domu, więc robię kysyr. Mam chyba gdzieś na kanale sałatkę na kysyr, więc polecam. Jest bardzo, bardzo dobra. A jeśli chcecie, to Wam pokażę, jakich używam produktów, żebyście mogli sobie odtworzyć to wszystko. Tadam, tadam, kysyr skończony. Jeszcze muszę przyszykować dziewczyny i nie wiem, czy chłopcy będą chcieli jechać, bo mówią, że jest bardzo gorąco, więc może oni zostaną w domu albo pójdą do sąsiadki, zobaczymy. Także ja już szykuję wszystko. Może Eni z nami pojedzie. Jasny pewnie pójdzie do sąsiadki obok albo zostanie w domu. A tutaj sałatka makaron, pieczony kurczak, cebulka, pomidory, serek feta, sałata, sos zrobiony z oliwy, z oliwek, trochę miodu, musztardy i sporo cytryny, soku z cytryny. No i sól i tak dalej. Także wyszła pyszna. Moi drodzy, stwierdziliśmy, że jak nie idziemy do miasta z naszymi znajomymi na tą imprezę w mieście, to poprałam w ogóle dywany wszystkie. <laughs> Jak ja, to ja, jak jest ciepło, to od razu wrzucam dywany do prania. I sobie idziemy tam, gdzie byliśmy, czyli do Weissman. Jedziemy jeszcze raz. Ciocia też się zabiera i córka z dziećmi. Więc pójdziemy sobie tak rodzinnie. Zrobiłam dwie sałatki, zrobiłam herbatę, zaparzyłam. Jeszcze muszę wziąć coś do picia właśnie i moi drodzy, idziemy sobie piknikować. Jest ładna pogoda, dzieciaki nogi pomoczą w rzece zimnej, lodowatej, także będę dla Was nagrywać. A jak już widzieliście na wcześniejszych właśnie, w tym samym vlogu, w tym vlogu, tylko że wcześniej widzieliście, że byliśmy parę dni temu, chyba 2 dni temu byliśmy tam i teraz jedziemy jeszcze raz, mamy piątek, byliśmy w tygodniu chyba, jakoś tak 2 dni temu, a teraz mamy piątek, weekend, więc idziemy, związałam sobie tak te moje włosy, bo latają i jedziemy sobie posiedzieć, no, a wy jedziecie razem z nami. Teraz wam pokażę, bo nie ma dużo ludzi, to wam mogę pokazać, jak tutaj wygląda. Praktycznie nikogo nie ma. No oldu.
Mhm. I się zatrzymaliśmy tutaj, na tym miejscu. O, przy samej wodzie. Fajnie. <laughs> Ale tam lata, o.
Nie,
Dobra?
Jest. Co to jest? Makaroni co?
Güzel mi? <laughs> Afiyet olsun.
A mama, mój szugro to co jest? Bo drajcy to nie jest.
A to nie wiem. A te są duże, no.
Dziewczynom się podoba ta linka. W Holandii jest tego bardzo dużo, a tutaj tak na niektórych placach zabaw. Teraz Haka leci. Dawaj, stary! <laughs> Opał! <laughs> Uważaj! <laughs> Robię. Lecisz, Elka. Nisa teraz się spodobało, też chce, tak? A się bała.
Bye bye!
Opla. Teraz Nisa, złośnica jedna.
Chodź, mama, rób!
Tu jest jakiś spad troszeczkę, więc ogrodzili to. A tutaj to nie jest woda do picia, tylko normalnie to powinno działać. O, działa. Yasin! Możesz wodę pompować! <laughs> Fajne to jest. A ty bez butów jesteś? Fajne? Po tamtej stronie są różne działki. Tu jest droga, kiedyś z babcią tutaj byliśmy. No i co się dzieje? Boże. Z babcią tam byliśmy w tym miasteczku właśnie tutaj. Przyjechali. Spóźnieni o godzinę, jak zwykle. Ale podejdę tam, zobaczymy, jak się tam... Haza, leć! Jedziesz! O! Są bohaterowie. Kiss girl! Nie słyszę.
Bilal! Koş bedeni mama.
Przenieśliśmy się stamtąd tutaj, gdzie zawsze lubimy siedzieć, chociaż tam też jest fajnie przy wodzie, ale tutaj jest takie pewne miejsce, które zazwyczaj jest zajęte. I chciałam zobaczyć, co tutaj, jak to wygląda, taki tajemniczy ogród. I tutaj też sobie właśnie zazwyczaj siedzą. A, tu otwarta przestrzeń. Przy wodzie spokojnie. Pięknie. Tam widzicie, też jest plac zabaw po drugiej stronie. Też bardzo fajnie.
No to już ta woda tak pomalutku sobie płynie. Zobaczcie. Fajne miejsce. No, takie typowe na pod namiot można by było <laughs> powiedzieć nawet. Rodzinka siedzi sobie i super spędzamy czas. Zobaczcie, jak tu ładnie wyglądają domki. Bo takie małe miasteczko. Także piękny, tajemniczy ogród. <laughs> Jest. Jasim, pokaż się.
Dlaczego?
No, nawet ładną kokardę zrobią. Oh.
Niye? Şimdi iki defa ödemiyorum hayatım.
Laf var mı?